Koleżanki i koledzy. To dla mnie wielki zaszczyt, że dzisiaj uczestniczę w otwarciu nowego obiektu Mazowieckiego Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy. Pewna refleksja, o której już tutaj wspomniał pan marszałek. Pamiętam wtedy, kiedy byłem radnym samorządu województwa mazowieckiego, kiedy była sprawa, że Wojewódzki Ośrodek Medycyny Pracy będzie miał siedzibę w Płocku. Była olbrzymia dyskusja. To nie było takie łatwe przekonać pozostałych radnych. To nie było takie proste. I dlatego też ta refleksja dnia dzisiejszego, że tu jestem, że to, żeśmy wtedy postanowili, no daje nam, panie marszałku, panie sekretarzu, wielką satysfakcję, patrząc na ten przepiękny, przepiękny obiekt. Chciałbym bardzo serdecznie pogratulować panu dyrektorowi, że w tym pięknym obiekcie będą przyjmowani pacjenci, ale również ten piękny obiekt nie tylko będzie służył dobrej pracy pracownikom ochrony zdrowia, ale przede wszystkim pacjentom, bo to jest najistotniejsze dla pacjentów. Muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o medycynę pracy, to właściwie to jest kwestia najistotniejsza, to profilaktyka, zapobieganie. My często zapominamy o tym, że zapobieganie i profilaktyka jest rzeczą najistotniejszą, jeżeli chodzi o długość życia człowieka. My cały czas inwestujemy w medycynę naprawczą, a bardzo mało inwestujemy w medycynę profilaktyczną, w zapobieganie. I według ostatnich obserwacji zakłady pracy, przedsiębiorstwa zapominają o zdrowiu swoich pracowników. To coraz częściej się zdarza. To wy państwo musicie wymuszać bardzo często z Państwową Inspekcją Pracy, żeby po prostu były wykonane badania okresowe. To między innymi wy dbacie o to, o zdrowie pracowników, a więc również i o to, żeby dłużej żyli. Jeszcze raz chciałbym bardzo serdecznie pogratulować wszystkim, a szczególnie pogratulować wykonawcy za ten piękny obiekt. Jeszcze go nie widziałem, ale czuję, że jest coś pięknego. Jeżeli pan marszałek powiedział, że tyle kasy dał, to mam nadzieję, że to będzie coś rewelacyjnego i coś będzie na pokarm. Będę mówił o tym w ministerstwie, na kierownictwie, że taki ośrodek jest jedyny, niepowtarzalny w Polsce. Jeszcze raz serdecznie wszystkim gratuluję i życzę, żeby tu się dobrze działo, żeby tu było budowane zdrowie. Dziękuję bardzo.
A paniom za chwilę z całą satysfakcją wręczę odznaczenia i życzę dalszych sukcesów. Myślę, że przez wiele, wiele lat panie tutaj pracowały w tym starym ośrodku, a teraz będą pracowały u schyłku swojej pracy zawodowej w nowym, pięknym ośrodku. Także myślę, że długo będziemy pracowali, dlatego że wiek emerytalny został przedłużony do 67 roku życia, a więc jeszcze wiele, wiele lat zostało paniom tutaj do działania i do pracy. Dziękuję bardzo.